Proszę Państwa, kończy się rok, kończą się inwestycje i o tym chciałem porozmawiać, poinformować. Otóż tak, rozpocznę od zachodniego obejścia. Rondo Leśna Bytowska Szymborskiej ma być gotowe na połowę listopada, czyli za mniej więcej trzy tygodnie. Prace trwają. Mam nadzieję, że ostatnią warstwę ścieralną też uda się pogodowo położyć. Kolejne rondo przy ulicy Czuchowskiej będzie budowane dopiero na wiosnę. Nie chcemy, mówiąc kolokwialnie, rozgrzebywać tematu na zimę i stwarzać utrudnień, dlatego rozpocznie się budowa tego ronda w, na wiosnę przyszłego roku i latem przyszłego roku też już rondo przy ulicy Sępoleńskiej. Pracę firma Kobylarnia wykonuje moim zdaniem wzorowo. Nawet jest nadwykonanie i istnieje potencjalna możliwość taka, że zachodnie obejście będzie gotowe nie na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego, tylko na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mówię to po konsultacji z panią dyrektor Anną Montewską, która z ramienia Z D W odpowiada za tą inwestycję.
Ale jest przyspieszenie, znaczy mówi pan, że nadwykonanie, a...
A zróbmy tak, że ja powiem wszystko, a Państwo potem mnie zapytacie, dobrze?
Przepraszam.
Nadwykonanie jest finansowane ze środków, które skumulowaliśmy z trzech źródeł. Pieniądze rządowe, pieniądze marszałka Województwa Pomorskiego i dofinansowanie starosty i miasta Chojnice. Tak więc to są dobre wiadomości. Mam też bardzo dobrą wiadomość z węzła integracyjnego transportowego. Otóż, otóż P L K, a konkretnie pan e, dyrektor Andrzej Osipow, dotrzymują słowa i montują windę przy pierwszym peronie. To jest ta winda, która brakowała. Trwają w tej chwili prace i za kilkanaście dni się zakończą. Przyjechała też winda, którą będziemy montować w budynku głównym naszego dworca. Prace zakończą się siedemnastego listopada i przez okres dwóch miesięcy, czyli do połowy mniej więcej stycznia, będą trwały prace odbiorowe. To będzie tak po kolei: sanepid, straż pożarna, pozwolenie na użytkowanie to wojewoda, a nie starosta, konserwator zabytków, P K P, nieruchomości, P L K, czyli duża grupa partnerów. Prace w tej chwili postępują, nawet są prowadzone w godzinach późno wieczornych i nocnych, także tutaj już nie ma wyjścia, kolejnego przedłużenia nie będzie, ponieważ my tą inwestycję musimy finansowo rozliczyć do końca roku.
Wykonawca zadeklarował, że będzie składał, to jest zła wiadomość dla nas, tak zwany wniosek waloryzacyjny. Ustawa i zapisy z tej ustawy przeniesione do umowy z wykonawcą dają możliwość każdemu wykonawcy, który realizuje zadanie inwestycyjne, wnioskować o waloryzację kwoty, którą uzyskał w przetargu, a przypominam, że to było dwadzieścia cztery miliony złotych, czyli potężna kwota, do waloryzacji. Patrząc na wskaźniki waloryzacyjne, to firma Apollo może nawet wnioskować o czternaście procent waloryzacji tej kwoty. To byłoby ponad trzy miliony złotych i, i, i to jest wiadomość dla nas niekorzystna, ale żeby taką waloryzację zrobić, to wykonawca musi udowodnić, że w tym czasookresie, w którym wykonywał inwestycje, wzrosły koszty pracy, wzrosły koszty materiałów, wzrosły inne koszty. Nie, nie bierzemy tu pod uwagę prac zaniechanych i prac dodatkowych, tylko bierzemy pod uwagę prace, które były kosztorysowane w momencie składania wniosku. Spodziewam się, że za kilkanaście dni taki wniosek zostanie złożony i będziemy go procedować, będziemy go negocjować. Ale to, że trzeba będzie dołożyć jakieś środki, to już wiemy, że na pewno tak będzie, bo każdy wykonawca, który realizuje zadanie przy czternastoprocentowej inflacji, w tej chwili osiem i pół procent, ponosi skutki i koszty tej właśnie inflacji. Kolejny temat, Modrzewiowa Leśna, trzeciego listopada asfaltowanie. Wszystkie prace brukarskie są zakończone. Jest już zrobiona ulica Daglezjowa, która była dołączona do tej inwestycji. Jeżeli trzeciego listopada warunki pogodowe pozwolą, to asfaltujemy i do dziesiątego listopada powinniśmy temat tej inwestycji zakończyć. Jeżeli chodzi o front inwestycyjny, który będziemy otwierać, to tak, jest w tej chwili przetarg na budowę Modraka dwa, który ma być rozstrzygany trzeciego listopada. Ogłaszamy przetarg na budowę boiska wielofunkcyjnego przy ulicy Budowlanych i ogłaszamy przetarg na ulicę Grunową, ulicę Działkową, Sikorskiego i Sobierajczyka. Nie ogłaszamy jeszcze przetargu na ulicę Obrońców Chojnic i Rondo Obrońców Chojnic Subisława Gdańska. Tą inwestycję chcemy realizować bezpośrednio po wyborach samorządowych, tak żeby nie stwarzać jeszcze większych utrudnień ruchowych w mieście, no bo na wiosnę będziemy budować rondo na Człuchowskiej, dalej będziemy budować te ulice, które wymieniłem i ta Obrońców Chojnic by tutaj mogła przelać czarę goryczy, dlaczego chcemy ją rozpocząć w maju, czerwcu, tak żeby spokojnie zakończyć do, do zimy. W materiałach sesyjnych wchodzi olbrzymi moim zdaniem pakiet inwestycji drogowych, nowy. To jest pakiet zrównoważony. Pan burmistrz Andrzej Kopczyński przygotował mapę, na której naniósł tę ulicę. Będziemy ją prezentować na sesji Rady Miejskiej trzydziestego października i udowadniamy, że nie pomijamy żadnego osiedla, budujemy drogi nowe w różnych miejscach i projektujemy w różnych miejscach. Będziemy mieli do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w mojej ocenie piętnaście do dwudziestu projektów ulic, które będzie można budować. Tak więc ten katalog do budowania w najbliższym czasie będzie dopełniony. Mam nadzieję, że uzyskam akceptację radnych na najbliższej sesji Rady Miejskiej i te pieniądze będą uruchomione na projektowanie. Z mojej strony to tyle. Dodam jeszcze, że Modraka będziemy budować dziewięć miesięcy, boisko wielofunkcyjne na Budowlanych dziesięć miesięcy. Świetlica na Jabłoniowej bez przeszkód jest realizowana, tak więc kończymy ten rok inwestycyjnie zgodnie z planami, chociaż nie uruchomiliśmy inwestycji przebudowy Placu Niepodległości, a to dlatego, że odbyły się trzy przetargi i ceny były abstrakcyjnie wysokie, albo nikt się nie zgłosił i jesteśmy cały czas w zwarciu z konserwatorem zabytków, jeżeli chodzi o mury obronne ulica Sukienników. Mamy środki z Polskiego Ładu, mamy środki własne. Potrzebne jest ostatnie uzgodnienie z konserwatorem, tak żeby uruchomić przetarg. Mamy pozwolenie również na budowę. Tak więc to jest te dwa tematy jak gdyby są w zawieszeniu.